Skuteczny marketing to podcast dla właścicieli firm, osób pracujących w działach marketingu oraz pasjonatów, którym zależy na sprawdzonych mechanizmach zwiększania sprzedaży. Dlaczego Twoja kampania marketingowa nie sprzedaje lub nie sprzedaje tyle, ile by mogła? Chociaż może nawet kiedyś działała, ale teraz dostrzegasz, że konwersje spadają, czyli masz coraz mniej zgłoszeń, coraz mniej sprzedaży, a te, które są, kosztują Cię coraz więcej. I tu bardzo ważne wnioski, które <laughs> myślę, że Ci się spodobają. Chociaż może niekoniecznie spodobają, bo trzeba będzie coś zmienić, ale nie uprzedzając faktów. Z perspektywy tego, co się dzisiaj dzieje na rynku, z perspektywy tego, co wynika z badań marketingowych, które czytam, wyników innych marketerów, wszystko wskazuje na to, że czasy się zmieniły. To znaczy mamy olbrzymi wybór jako klienci dostępnych rozwiązań na rynku. No, arcygigantycznie wiele różnych wariantów zaspokajania tych samych potrzeb i właściwie rozwiązywania problemów. To też oznacza, że dla branży usługowej, edukacyjnej i wielu innych, no nie da się już sprzedawać na zimno. To oznacza, że potencjalni klienci, którzy nie znali wcześniej firmy, nie otrzymali jakiegoś polecenia, gdzieś wcześniej się z nią nie spotkali, raczej nie kupią. Nie ma na to co liczyć. To też oznacza, że samo kierowanie ruchu na stronę sprzedażową nie wystarczy. Potrzebne jest coś więcej. I to finalnie doprowadza do wniosku i do takiej bardzo złej informacji dla osób, które chcą wynik na szybko. No, wychodzi na to, że jest to pewna odroczona gratyfikacja, która no nie przyjdzie tu i teraz, ale za to będzie miała wiele, wiele pozytywnych aspektów, o których powiem pod koniec tego odcinka. Dzisiaj podchodząc świadomie do sprzedaży internetowej warto wziąć pod uwagę więcej aktywności niż tylko samo uruchomienie strony z ofertą oraz reklama kierująca ludzi na tę ofertę. Oczywiście w praktyce można wysłać naprawdę dużo ludzi, jeżeli to jest taka branża, w którą dużo ludzi wyszukuje, na stronę sprzedażową, ale jeżeli taka osoba wcześniej nie miała kontaktu z firmą, no to już można się domyśleć, co się stanie. I teraz są dwa pokrętła, którymi można kręcić, żeby ewentualnie coś z tego wykręcić. Można podkręcić budżet, bo w wystarczająco dużej próbie znajdą się osoby, które zaryzykują i otworzą swój portfel. Tylko że jest olbrzymia szansa, że przepalimy nieporównywalnie więcej pieniędzy niż zakładaliśmy. Jest też drugi kurek. To jest naszpikowanie treści i komunikatów perswazyjnymi sztuczkami lingwistycznymi. Okej, to jest jakaś metoda, ale na to, aby otrzymać łatkę taniego manipulatora i wpaść do jednej szufladki z telezakupami mango, więc raczej w tą stronę bym nie szedł. Jeżeli sprzedajesz nowy produkt, to dla części osób będzie to tak mocny bodziec, że zdecydują się zaryzykować. Jest to pewna mała grupa Ale ona istnieje i trzeba też się z tym liczyć. Warto zapoznać się w tym temacie z publikacją Dyfuzja innowacji E. Rogersa. Jeżeli zapoznamy się z jej treścią, to wyjdzie nam na to, że takich statystycznych ryzykantów zwanych innowatorami jest tylko 2,5% wśród całej populacji. Cała reszta raczej wybierze sprawdzone, bezpieczniejsze rozwiązanie. I to bezpieczeństwo daje na przykład budowa internetowej społeczności zorganizowanej wokół spójnej idei. Drożny lejek sprzedaży bardzo mocno się wydłużył, bo takiej społeczności albo takiego pewnej ukierunkowanej mentalnie grupy społecznej, no to nie jest coś, co się zbuduje z dnia na dzień. Dlaczego wymaga to większej cierpliwości, ale też daje dużo lepsze rezultaty. Niemniej oznacza, że potrzeba czegoś więcej niż tylko źródła ruchu z Facebooka, czy z Google'a, czy z YouTube'a, czy z jakiegoś innego, z innej Quory i oferty. Trzeba więcej elementów w tej sekwencji. Ta sekwencja oprócz tego, że ma więcej punktów styku klienta z marką, czyli takich punktów, w których klient może z tą marką się spotkać, to też musi być w odpowiedni sposób przemyślana, aby uzyskać satysfakcjonujący wynik. Teraz taka logiczna sekwencja wciągania klienta w kontakt z marką. Dajmy na przykład na to, że sprzedajesz masło orzechowe. No i więc jak w praktyce to zrobić? Zaczynamy od tego, że zamiast kierować ruch na stronę sprzedażową, gdzie masz pokazany produkt, gdzie jest opakowanie, gdzie jest skład, to skieruj ruch na pewnego rodzaju edukację. Na przykład taki materiał 10 nietypowych faktów o maśle orzechowym, o których nie miałeś pojęcia. Oczywiście pod masło orzechowe podstaw sobie coś, co tam sprzedajesz, żeby od razu korzystać z praktycznych przykładów. Mając ludzi na takim artykule o 10 nietypowych faktach, chodzi o to, podsumowując ten krok, że przekierowujesz swój budżet reklamowy ze sprzedaży na treści edukacyjne. Taka edukacja problemowa. No i najlepiej zadziała taki problem, z którego klient nie zdaje sobie sprawy. Czyli pomyśl o tym, co jest u Twoich klientów takiego, czego oni nie wiedzą, a co jest poważnym, palącym wręcz problemem. Ja na przykład mówię, że takim palącym problemem jest to, że jeżeli mają stronę internetową i nie mają ani na niej piksela facebookowego, ani piksela Google Analyticsowego i nic tam nie mierzą, nie zbierają żadnych ciasteczek, to to jest problem, którego sobie prawdopodobnie nie zdają dzisiaj sprawa. Naprawdę mnóstwo firm nie ma takiego mechanizmu na swojej stronie internetowej. Ale o tym kiedy indziej, zresztą opowiadałem w odcinku, czym są te piksele analityczne. Możesz sobie spojrzeć na podcaście. I to jest cały sęk tego pierwszego kroku, jest to, żeby on był wartościowy i żeby odbiorca był zadowolony z tego, dostał jakąś wartość, dostał czegoś, czego jeszcze nie wiedział, aby to było nowe, ciekawe i użyteczne dla odbiorcy. Bo tylko to spowoduje, że w kolejnym kroku, który już mamy zaprojektowany, ktoś poda swoje dane, na przykład e-mail, I to jest coś, co Ciebie połączy z tą osobą, która przegląda Twoją stronę. Będziesz miała możliwość do tego, żeby wysyłać jej wiadomości takie, jak chcesz, a najlepsze jest to, że ta osoba się na to zgłosiła. Oczywiście nie można tej relacji zepsuć, czyli to musi być znowu coś, co daje wartość. Moja rekomendacja akurat w przypadku tutaj masła orzechowego, pod materiałem z 10 nietypowymi faktami przygotuj sobie taki box z zapisem na listę, na przykład 9 pysznych przepisów na rzadko spotykane potrawy z masłem orzechowym lub też 5 błędów, które popełniają ludzie, porównując składy masła orzechowego. Oczywiście to jest jakaś forma e-booka, checklisty, czegoś, co ktoś będzie mógł w ładny sposób otrzymać na swojego maila. Dalej zaprojektuj sekwencję wiadomości e-mail. I tutaj kolejny etap edukacji, ale już takiej stricte produktowej. Porównanie, co wybrać, aby dotrzeć do najlepszego rozwiązania na ten swój problem. Czyli jeżeli zgłasza się klient, który nie wie, jakie masło orzechowe wybrać, to daj mu wskaźniki, którymi on ma się kierować, żeby wybrać to najlepsze masło orzechowe, albo po czym poznam, że to jest najlepsze masło orzechowe. Oczywiście tutaj pamiętasz, że pod masło orzechowe podstawiasz to, co aktualnie sprzedajesz. W takiej sekwencji maili może być też ciekawa historia, która się wiąże z założeniem firmy. Jakieś zdrowotne aspekty masła orzechowego, w jakich dietach warto stosować, dla kogo to jest, dla kogo to nie jest to masło orzechowe. No i dalej, jak masz kolejną sekwencję maili, kolejne wiadomości wysyłasz w odstępach czasu, to jest to ważne, aby tam przedstawić też różne zakresy działalności, aby nie zanudzić klientów tylko jedną bardzo wąsko skrojoną ofertą, bo może się okazać, że oprócz masła orzechowego sprzedajesz zdrowe przekąski i to jest coś, czym warto się ludziom pochwalić, aby oni też wiedzieli, z czego mogą u Ciebie skorzystać. Tak sobie pewnie myślisz i słuchasz, no fajnie, fajnie, ale roboty z tym dużo, żadnej pewności na sukces. I oczywiście wiem, że każdemu zależy na tym, aby jak najwięcej, jak najszybciej uzyskać w wyniku sprzedażowego. No ale ze względu na ilość treści, które mamy w internecie, łatwość porównania i gigantyczny, przegigantyczny wręcz wskaźnik w Polsce braku zaufania, no trudno jest osiągnąć natychmiastową sprzedaż. Ten mechanizm, który przedstawiłem w trakcie tego odcinka, gdzie przed stroną sprzedażową mamy edukację, po stronie sprzedażowej również mamy edukację, tak żeby ten klient dostał dużo kontaktów, żebyśmy mogli z nim, że tak powiem, wejść w relację, żeby on czuł wartość, że my coś mu daliśmy, czego wcześniej nie miał. Klienci przychodzą po coś, czego jeszcze wcześniej nie wiedzieli albo czego jeszcze wcześniej nie mieli. Klient musi otrzymać pewnego rodzaju zaspokojenie swojej potrzeby, aby czuł, że faktycznie dajemy mu to, po co przyszedł. Dużo bardziej opłaca postawić się na relacje i długofalowy sukces. I to jest zdanie klucz, które mi towarzyszy w rozwoju biznesu mojego, części klientów, to to, że dużo bardziej opłaca postawić się na relacje i długofalowy sukces niż szybkie wytarganie z rynku jak największej ilości pieniędzy. Jeżeli mamy już zbudowaną wokół siebie Grupę odbiorców, którzy podążają za tymi rzeczami, które publikujemy, kiedy interesują się kolejnymi produktami, to dużo łatwiej nam będzie dołożyć do portfolio produktowego na przykład masło orzechowe z kawałkami orzechów XXL, albo teraz wymyślam coś innego. Chodzi o to, że jeżeli mamy już tych odbiorców, to każdy kolejny produkt, on będzie miał swoich pierwszych odbiorców, którzy wyłonią się spośród tych ludzi za nami podążających. Ja dzisiaj, taka moja już osobista rekomendacja, jeżeli ona jest dla Ciebie ważna, to dzisiaj dowolny biznes zacząłbym od kanału wideo, bloga lub podcastu, aby jeszcze przed wypuszczeniem produktu mieć gotową grupę odbiorców, która jest gotowa kupić ten produkt albo skonsultować ze mną to, co ten produkt powinien posiadać, aby realnie zaspokoić potrzeby ludzi bez jakichkolwiek sztuczek manipulacyjnych, bez wciskania na siłę, bez walczenia o tą sprzedaż po prostu jak, nie wiem, dziwny, oparzony zwierzak. Żeby zrobić to rozsądnie, dając wartość, budując relacje i dając przy tym sensowne rozwiązanie problemu. Liczę na to, że po wysłuchaniu tego odcinka rozszerzy się Twój sposób patrzenia na marketing. Tymczasem słuchaj, wdrażaj i zarabiaj. Ja trzymam za Ciebie kciuki.